Cześć, z tej strony Astronomia u Wojtka, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie o Merkurym, ale zanim to chciałbym polecić kanały Astro Hobby i Kosmos na luzie. Oba kanały będziecie mogli znaleźć w zakładce kanały. A teraz, bez zbędnego przedłużania, zaczynajmy. Merkury to pierwsza planeta od Słońca. Ma rozmiar 38 setnych średnicy Ziemi, a rok trwa tam 87,97 dni ziemskich. Natomiast rok, obrót tak właściwie, 58 całych dni, 65 setnych dni ziemskich. Co ciekawe, długość doby słonecznej trwa tam 175 całych 94 setnych dni ziemskich, czyli ponad 2 merkuriańskie lata. Lecz księżyców nie ma żadnych. Temperatura wynosi tam 430 stopni Celsjusza, a nocą temperatury dochodzą nawet do minus 180 stopni Celsjusza. Merkury nie ma atmosfery, co oznacza, że nie ma tam również pogody oraz że asteroidy lecące na Merkurego nie będą miały szansy się spalić, co doprowadzi do zderzenia asteroidy z planetą. Przez to Merkury ma cienką skorupę, ponieważ asteroidy porozrywały jej większą część. Oraz można tam zaobserwować liczne kratery. Jeden z nich przypomina nawet myszkę Miki. Budowa Merkurego składa się z cienkiej skorupy, płaszcza i dużego, częściowo płynnego żelaznego jądra, czyli podobnego do ziemskiego. Teraz czas na ciekawostki o Merkurym. Mariner 10 to pierwsza sonda, która dotarła na Merkurego. Merkurego ciężko obserwować w dzień, ponieważ jest bardzo blisko Słońca. Najlepiej jest go obserwować o wschodzie lub zachodzie Słońca. Albert Einstein wykorzystał dziwny ruch Merkurego do udowodnienia swojej teorii względności. Jako iż Merkury to planeta artystów, kratery są tam nazwane nazwiskami malarzy, rzeźbiarzy, kompozytorów, poetów, pisarzy i tym podobne. Wśród nazw kraterów można znaleźć tam Szekspira, Michała Anioła, Bacha, Mozarta. Są też polscy artyści Mickiewicz i Chopin. To już wszystko w tym odcinku. Pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji i zajrzeniu do Astro Hobby oraz Kosmos na luzie. Pa, pa!